Cześć, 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 witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak ukończyć Frostnite'a, jaką budowlę, jakich trapów używaliśmy, jakich bohaterów. Więc na dzień dobry, żebyście mieli rozpiskę, co jest, jakich używaliśmy trapów, tak? Oprócz tego, że używaliśmy mitycznych RPG-ów, może być tak samo Mikołajek. Nie ma w sumie za specjalnie znaczenia, bo to tylko wyłącznie jest do fali gruchotaczowej. Używane są jest normalnie podstawowe pułapki. Nie ma jakoś tam, wiecie, może nie trzeba nic się bawić, jakieś 15 rodzajów. Drewniane kolce są używane tylko i wyłącznie ze względu na wytrzymałość. Nie jest nic innego potrzebne, więc będziecie mieć jakąkolwiek inną, możecie mieć ogniową czy cokolwiek. Ważne, żeby miała wytrzymałość budynku. My takie używaliśmy, może być lecząca, tak samo będzie spisywała się. Drugie to są kolce ścienne, które tak samo są używane z wytrzymałością budynku. Nagłośnienie, 2 razy trwałość, 3 razy trwałość, 2 razy szybkość przeładowania i wytrzymałość budynku. Może być tak samo długość efektu na końcu, nie ma specjalnego znaczenia. Gazówka opcjonalnie nie musi być używana. Ja tam sobie lubiłem używać, bo skoro miałem maców, to czemu nie? Salwa standardowo tak samo zrobiona, podkryta, nie ma żadnego problemu. Smolna kałuża, wszystko pod trwałość. Dodatkowo strzałki, standardowo podkryta. Sufitowe pole elektryczne na energię standardowo podkryta i dodatkowo używaliśmy jeszcze wyrzutni, w sumie 4 wyrzutnie tylko używaliśmy, no ale powiedzmy, że trzeba ich też użyć. 2 razy szybkość przeładowania, 2 razy siła, 3 razy siła odrzucenia i raz trwałość. No i dodatkowo wyrzutnia ścienna, 2 razy trwałość, 2 razy szybkość przeładowania, 2 razy siła uderzenia. Myślę, że na spokojnie można by było nawet za tą jedną siłę wywalić i wrzucić. Tak samo trwałość też będzie spokojnie sobie dawała. Standardowo można, nie trzeba, wysuwane kolce podłogowe, jeżeli ktoś ma, to w boksach, że tak powiem, stosowane było. Nie musi być, może być coś innego. My tam stosowaliśmy, nie ma problemu. No i niebieskie kolce podłogowe. I to jest tyle to, co jest z trapów. Następna rzecz. Bohaterowie. Bohaterowie, jakich używaliśmy w pierwszym, że tak powiem, przejściu najzwyklejszym jest to Król Lodu, który nie ma żadnych też cudów, jest po prostu z recyklingiem, zamrożony zamek, to wiadomo, Król Lodu na głównym, wzniosła architektura, modulacja, poczuj bazę, mocne pułapki, to się tyczy osoby, która ma największą liczbę ocaleńców, aby dorzuciła sobie do składu, żeby trwałość pułapek była jak największa, no i mega baza, żeby to było jak największa, że tak powiem, baza się zrobiła, tak? Dodatkowo sztandar i pole zwalniające.
Spośród dodatkowych bohaterów, których możecie, a nie musicie, bo generalnie możecie to sobie spokojnie zrobić na jednego budowniczego. Możecie tak samo, jeżeli gracie w 4 osoby, druga osoba może wziąć przykładowo Kyla. Nie będę tutaj pokazywał buildów, ponieważ te buildy powinny teoretycznie, jeżeli już się wybiera drugiego budowniczego, powinny być przeciwległe, ponieważ jeżeli Król Lodu ma wzniosłą architekturę w bonusie, to tutaj nie powinno jej być tak samo, bo ona nic nie będzie nam po prostu dawała, tak samo jak i Harperka w tym, czy tam coś takiego nie będzie dawało. Jeżeli mamy Króla Lodu, jak najbardziej możemy go wrzucić sobie tutaj, więc to już w jaki sposób wy będziecie grali, to jest już wasza sprawa. Możecie sobie dodatkowo tutaj wrzucić takie postacie, przykładowo Torę, podłogi pod napięciem, całkowicie szczelny. <laughs> Możecie Fiskera sobie tak samo tutaj wrzucić, więc do wyboru, do koloru nie ma najmniejszego problemu. To jest jako druga postać, aczkolwiek wiecie tak samo, że jest od razu wyzwanie, które trzeba zagrać czterema różnymi klasami, więc budowniczy, rubieżnik, ninja i żołnierz, gdzie tak naprawdę najważniejszą, że tak powiem, dwoma postaciami to jest właśnie rubieżnik oraz budowniczy. To jest moja propozycja. Oczywiście, jeżeli ktoś nie posiada Cassie Lipman, no to nic na to nie poradzimy. Ja uważam, że ta postać jest najlepsza w tym momencie, jeżeli chodzi o farmę, więc zbudowana jest oczywiście pod napad nostalgii. Skupienie jaszczura to jest najważniejsza rzecz tak naprawdę, żebyśmy mieli tą energię i ważny jest tak samo tutaj Archeo, ponieważ on nam obniży to, więc będziemy mogli po prostu częściej tą łapą uderzać, a wiadomo, że jak Cassie uderza łapą, to ma 100% dodatkowego łupu, który po prostu po uderzeniu, że tak powiem, może zebrać. Dodatkowo bardzo istotne rzeczy, które tutaj są, <clears throat> jest kokosowy interes, dlatego że rubieżnik jest postacią, która zaopatruje całą ekipę w kokosy, które są leczeniem, tak, więc to jest w sumie obowiązkowe, albo ktoś po prostu w ekipie to musi mieć. I teraz zwiększanie obrażeń kilofa, to już jest kwestia dowolna. Możecie sobie tutaj stawić szybko nogiego Kena, wilkołaka czy tropicielkę tutaj, w zależności czy chcecie bardziej, mocniej farmić i wtedy macie wzmocniony kilof, czy chcecie się szybciej przemieszczać, nie ma to najmniejszego znaczenia. Tutaj w tym miejscu możecie sobie dokładnie tak samo zrobić, że możecie sobie dać, nie wiem, wigor jaszczura, który Wam będzie przywracał zdrowie co 5 sekund. Możecie sobie też wstawić skórę jaszczura. Nie ma to tak samo za specjalne znaczenia, w zależności jakich bohaterów macie, takich sobie dobierajcie. To nie są postacie do walki, tak? Generalnie tutaj staramy się i tak nie walczyć jako tako. Ninja nie pokazuje ani żołnierza jakie buildy, ponieważ to już od Was zależy, w jaki sposób będziecie chcieli zagrać. Polecam generalnie Metallica Donseya, czyli zbudowanego pod minigana. Spoko się zdaje, jeżeli będzie siedział w bazie, będzie Wam pomagał przy zbijaniu grochotaczy, nie trzeba będzie mitycznych czy tam jakiegoś innego RPGa używać, więc jest spoko. Ninja Jest to tylko kwestia i wyłącznie do wyzwania, więc jakikolwiek może być szybkonogi Ken, zbudowany trochę pod farmę, też będzie spoko. Będzie, że tak powiem, Was wspierał. Pod prędkość bym go raczej zbudował, żeby wyprowadzać bossy z bazy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o pułapki i bohaterowie. A teraz przejdziemy sobie na mapę. Dobra. Jesteśmy w tym momencie na mapie. Najważniejszą w sumie jedną rzecz, tutaj akurat sobie wziąłem ninja, bo mi będzie wygodniej budować, ale to nie ma znaczenia. Tu nie chodzi o szybkość budowania, tylko chodzi o to, żeby mi się było wygodniej. Na dzień dobry, co ja polecam? Jeżeli jesteście głównym budowniczym, to wchodzicie jako ostatni. Pozostałe osoby Wam wchodzą i wyrzucają materiały. I na pierwszą falę, na pierwsze w sumie 4 fale robicie tylko i wyłącznie zwykłą zabudowę, jaką będzie tak naprawdę ulepszenie na trzeci tier. Tylko tyle. Tu sobie gdzieś postawicie w tym momencie bazę i do tego używacie sobie kolcy. Mam jakieś kolce. Tutaj my stosowaliśmy pod wzmocnienie, żeby miało jak najwięcej HP-ków dana ścianka i to jest struktura, która będzie Wam pozwalała, że tak powiem, wszystko ogarnąć, tak? To jest to strukturka, tu się nie macie co w sumie przejmować, ja sobie to powiedzmy niby jako ziemię tutaj wybuduję, to wiadomo, że gdzie trzeba będzie dać, to po prostu sobie położycie w tym momencie metal, ale powiedzmy, że no na czas pokazu to będzie tyle. <clears throat> Staracie się, co jest ważne, przed czwartą falą zbudować sobie mniej więcej taką strukturkę. Czwarta fala jest dość taka kulminacyjna, ponieważ zaczynają się pokazywać pierwsze ciskacze, więc cztery pierwsze fale na tym spokojnie sobie przeżyjecie. My sobie tutaj dokładnie w tym bodajże miejscu mieliśmy wyjście zrobione i tutaj jest góra, tak? Tutaj jest taka góra, którą się też oczywiście później tutaj z boku zabudowywuje. Jak jest wyjście, to po prostu my sobie robiliśmy edytowane ścianki w ten sposób. O, w ten sposób robiliśmy później tutaj edytowane ścianki. No nie ma jak tego pokazać, bo to jest podłoga, ale żeby nam tam na schodkach mopki nie wychodziły, tu sobie w ten sposób zabezpieczaliśmy to. No i ewentualnie można było sobie w tym miejscu jeszcze jakieś daszki położyć. To jest tyle. To jest zabezpieczenie, żeby nam tu później po prostu mopki nie wychodziły. W kolejnych fazach całej naszej budowli, ja na razie pokażę to tak jakby w dwójnasób. Tutaj będziemy mieli później w ten sposób oczywiście wybudowane. I co jest dość istotne, budujemy sobie mniej więcej taką strukturkę.
Tak jak tutaj, na dwa przesuwamy się z boku i od tego miejsca, jak sobie dwa przesuniecie już do przodu, tak, tutaj wiadomo, że tu gdzie będą trap tunele, metalowy sufit sobie zrobicie z metalu, nie ma najmniejszego problemu. Do czwartej fali bardzo istotne jest, aby właśnie osłona już była zrobiona przynajmniej w początkowych tych falach. Czwarta fala to jest bardzo szybko w sumie do zrobienia, dlatego jest fajnie, jak jest dwie osoby, które budują. Robicie sobie z drewna osłonkę normalnie, bez żadnego problemu. Odsuwamy się tak naprawdę o dwa miejsca. To jest moje zalecenie, żeby nie było, że jak zrobicie inaczej czy coś, to będzie tragedia. Nie, to jest po prostu, wiecie, to co my graliśmy w taki sposób, myśmy z tego tutaj korzystali. Cyk, cyk. Tu coś takiego ma to mniej więcej wyglądać. O, nawet chyba nawet za daleko się przesunąłem. Tu, nie, od tego miejsca, tak? Od drugie, no w sumie dobrze powiedziałem, źle zacząłem. Drugie miejsce, czyli druga kratka, zaczynacie sobie robić zwykłą już osłonkę i ta osłonka ma być, zakrywać, ma generalnie całego respa, tak? To jest osłonka, która ma zakryć Wam już respy całe, żebyście już mieli z głowy, ale nie podciągajcie ich tylko parę, że tak powiem, miejsc, tak jak tutaj, kilka sztuk, tylko lecicie z nimi tak daleko, gdzie macie respy. Wiadomo, że w niektórych momentach dojdziecie do jakiejś ściany, to też nie ma problemu, podnosicie sobie ją wtedy tutaj do góry i lecicie dalej. To jest ważne, aby do czwartej fali. Już to było, bo wiecie, materiały się zbiera, wiadomo, że ich jest później bardzo dużo. Na samym początku nie ma ich aż tak dużo, więc staracie się dokładnie to zrobić, żeby Wam później właśnie ciskacze niczego nie wrzucały, nic się Wam nie działo. <clears throat> Więc do czwartej fali. Zazwyczaj jest to tak, jak my tam z chłopakami sobie grywamy, że osoba, która jest odpowiedzialna za osłonkę, tak, to do niej będzie należała ta kwestia cała, żeby zrobić tą osłonkę, a druga osoba w międzyczasie sobie po prostu zwyczajnie buduje trap tunele. Fajnie jest właśnie, jak jest ekipa, można się dogadać i tak dalej. Jest to wtedy świetna sprawa. Zazwyczaj na frostach jest tak, że z jednej strony jest jakaś góra, tak? No to wtedy na tej jednej górze po prostu robicie sobie taką większą osłonkę. Wy sobie tutaj możecie bezpiecznie sobie później w środku sobie stać i nie będziecie mieli żadnego z tym później problemów. Tak mniej więcej to wygląda. Tu jest nasz spalacz. Później tutaj budujemy sobie, jeżeli nie zdążycie, to macie zamknięte, jeżeli zdążycie, to macie otwarte. Tego tu nie jest, nie ma potrzeby, żeby po prostu z góry ewentualnie dokładać sobie do spalacza Blue Blutu. Tutaj też zazwyczaj mamy gdzieś jakieś miejsce, które nam jakieś osoby wrzucają. W późniejszym etapie tutaj dobudowywujemy sobie Takie fajne miejsce. I to miejsce też nie jest takie bezsensowne czy coś w tym stylu, tylko to jest nasze takie zabezpieczenie antytakerowe, coś, co nam tu będzie latało i będzie nam przeszkadzało. I w tych miejscach mamy zazwyczaj właśnie postawione strzałki. Tam nic nie przeszkadzało. Strzałki tutaj są w tych miejscach postawione. I na suficie mamy postawione pola elektryczne. Pokażę Wam po prostu to, co robiliśmy, żeby nie było, że a, bo tutaj nie pokazałeś na filmiku, że nie ma danego trapa. Tak to mniej więcej u nas wygląda. I w tym momencie, że jesteśmy na dole, coś tutaj sobie działamy, zawsze możemy sobie wszystko szybko wyjść na górę. Tu zazwyczaj baza w którymś narożniku jednym i drugim jest. Możecie sobie tutaj podejść, jak Was taker próbuje zaatakować, dostaje strzała od różnych pułapek z każdej strony, więc jesteście ładnie zabezpieczeni, zwłaszcza że to bije na 3 na 3, to bije tak samo, 3 do przodu, w jedną, w drugą stronę, więc tutaj macie takie w sumie bardzo, bardzo bezpieczne miejsca. To jest góra, tak? To jest cała nasza góra naszej całej górnej struktury. Jeżeli to wybudujecie, plus macie wybudowaną calutką osłonkę, to macie też fajnie, bo wtedy zbieracie sobie wszystkie zrzuty z tych platform, nie trzeba łazić tam na dole, więc w trakcie nawet trwania fali jesteście bezpieczni. Kolejną rzeczą, zejdziemy sobie teraz tutaj na dół. Na dół jest troszeczkę inna sytuacja. Na dole, że tak powiem, robimy bardzo podobnie. W tych miejscach ja kładłem sobie strzałki, tak? Bo tak jak mówię, jedna osoba się zajmuje osłonką, druga się zajmuje samą budową struktury, tak? Jeżeli macie już wtedy coś takiego, to tutaj na samiutkim dole, pod każdym dajecie sobie wyrzutnię. Jeżeli tutaj dacie sobie wyrzutnię, ulepszycie sobie ten metal na trzeci tier, to w tym przypadku, na ten przypadek dajecie sobie tutaj dodatkowo wzmacniające strukturkę, żeby mieć o 17 problem, żeby nie mieć o 17% więcej, że tak powiem, budowli, więc wtedy to macie ulepszone. Co jest dalej? W dalszym momencie robiliśmy na kilka sposobów, z krótkim boksem, z drugim boksem. Tutaj zrobimy sobie z krótkim boksem, a za to podwójnym, tak? Tutaj jest na pierwszą ściankę, robimy sobie w ten sposób. O, widzicie? W każdej ze stron robicie sobie dokładnie to samo. O ile Wam oczywiście pozwolą ścianki, bo w niektórych przypadkach jest tak, że Wam nie będziecie mogli tego sobie zbudować, bo jakieś tam będzie ścianka albo coś, tak nie może być, musi być w drugą stronę albo musi być w tą stronę, nie ma znaczenia, tak? I tutaj w tych miejscach już zaczynamy sobie kłaść smolne i po przeciwległych stronach my stawialiśmy sobie salwy. Za to, lecąc dalej, tutaj był stworzony już pierwszy box. Był time room zrobiony dla mobków i wtedy tak samo, nie ma najmniejszego problemu, tworzycie sobie wyrzutnie, na podłogę idzie smolna i tutaj tak samo.
Salwa, salwa i tak jak mówiłem, może być, nie musi być, może być smolna, smolna też jest spoko, może być jakieś kolce, cokolwiek. Myśmy dawali sobie dodatkowo tutaj w to miejsce i dawaliśmy strzałkę, ponieważ strzałka będzie działała tutaj plus na to dodatkowe miejsce. No i tu wszystko leci w elektryki. Tu leci elektryk, tu leci elektryk, tu wszędzie, że tak powiem, w każdych narożnikach będzie leciał elektryk. Tak, tutaj też wszystko i tak dalej. Nie będę Wam pokazywał każdej strony, którą się obudowywuje, ponieważ każdą z tych stron budujecie dokładnie tak samo, tak? Będziecie ją obudowywać dokładnie tak samo. Tutaj znowu zrobicie sobie boksa i tutaj znowu od time rooma całego i tutaj będziecie mieć dodatkowe miejsce. Z tego, co zauważyłem, jak graliśmy, to tutaj widzicie, robi się Wam taka większa wtedy tuba. Warto jest w tych miejscach, jeżeli będziecie mieli już na tyle luzu, zrobić sobie coś takiego, tak? Dajecie sobie w tym miejscu, można się pobawić już w coś takiego. O, widzicie? To spowoduje, że mopki zobaczą taką ilość ścian i nie będą Wam się tu próbowały przebijać, tylko będą po prostu chciały Wam wejść normalnie do tunelu. To nie jest jakieś obowiązkowe, ale to też fajnie, fajnie daje radę. Przejdźmy sobie dalej. Jeżeli już zrobicie sobie dwa podwójne boksy z każdej strony, nie polecam od razu na tierze pierwszym wszystkiego stawiać, tylko przynajmniej na tierze drugim, ponieważ mopki mają jakieś takie dziwną rzecz do zrobienia, że jak widzą coś na tierze pierwszym, to od razu to próbują rozwalać, no nie? Więc jeżeli już macie stawiać pułapki, to przynajmniej na tierze drugim, na trzecim to już jest super i to jest tyle. Na końcu robicie przedłużonego, dlatego że obecnego Frosta nie da się zrobić na awka. Dlaczego się nie da zrobić awka? Dlatego, że są fale, które potrzebują od Was likwidacji, więc wiadomo, że awk w tym momencie nie ma najmniejszego sensu. Widzicie, tam jest druga osłonka, więc tutaj ile oczywiście Wam będzie pozwalała konstrukcja, robicie drugą, tak? Ktoś się zajmuje górną osłonką, później schodzi, robi dolną osłonkę, żeby te mopki zobaczyły, że jest za dużo do rozwalania i mają podwójną osłonkę, tak? W tym momencie też dokąd możecie, a ta druga na górze, że tak powiem, będzie Wam Waszą dodatkową asekuracją. Tutaj na samym końcu możecie oczywiście na takich pułapkach sobie tutaj wykończyć to, czyli dodatkowo tutaj wrzucacie sobie dwie wyrzutnie i od tego momentu już jest bardzo dość istotna sprawa. Już musicie zacząć stawiać muzyki, tak? Dlatego, że pojawiać się zaczynają beczki, więc nie chcemy, żeby nam coś się wysadziło. Stawiamy już muzyki. Tutaj widzicie strzałka, ponieważ ona będzie biła na te trzy pola, więc wszystko, co wlezie w ten tunel, będzie rozwalane.
Zauważyliśmy, że dużo fajniej i bezpieczniej jest w momencie, kiedy zrobicie sobie jeszcze jedną rzecz. Tutaj na sam koniec zrobicie sobie jeszcze jednego takiego boksa. Widzicie? Macie dodatkowego boksa, w których oczywiście tak samo sobie stawiacie muzyczne. Muzyczne, tutaj wypychające. I tak jak mówiłem, nie jest to obowiązkowe. Możecie sobie wstawić elektryka, ale jeżeli chcecie bezpiecznie zagrać, ja tutaj dokładnie w tych miejscach stawiałem sobie gazówki. Dokładnie w tych dwóch miejscach. Dlaczego tutaj stawiałem sobie gazóweczki? Elektryk działa na większą ilość pola, więc na przykład mobek, który tutaj by dostał, porażony by był, przykładowo, nie daj Boże, to będzie beczka, której ładnie siądzie kryt albo cokolwiek innego będzie obita przez coś innego, zejdzie w dół, to zacznie wybuchać, więc stąd dopiero zaczynam dawać gazóweczkę, która dopiero działa od tego miejsca, jak tutaj mobek wejdzie, zadziała na niego muzyczna, on zrzuci beczkę, tu zadziała drugi muzyk i w tym momencie on już bezpiecznie, bez beczki sobie wchodzi dalej. Na sam początek ja generalnie polecam dać kolce. Niektórzy się zapytają, dlaczego nie smolne czy coś. Kolce spowodują, że mobek, który wejdzie do nas do środka, już będzie troszeczkę mniej spowolniony, więc będzie do tej mniej więcej kratki, do połówki tej kratki, on tutaj już będzie trochę spowolniony, więc zdąży zadziałać na niego wyrzutnia, zdąży zadziałać na niego dodatkowo trap. A wszystko od tego momenta wstecz lecimy sobie w elektryki. Tak to mniej więcej wygląda. Wiadomo, jeżeli Wam się na ścianie pojawi jakaś wysepka czy coś w tym stylu, to tak naprawdę zakończycie sobie w tym miejscu, tak? W tym miejscu zakończycie sobie, no bo tutaj jak będzie jakaś wyspa czy coś w tym stylu, powiedzmy, że to jest jakaś ściana tam naturalnej skały, no to wiadomo, tutaj już nie możecie postawić żadnego, że tak powiem, na suficie, ponieważ mopki Wam wejdą na górę. Więc w takiej sytuacji wtedy też jest spoko w tych miejscach sobie wrzucić. Tu nie blokujemy tego miejsca, wrzucić sobie nawet kilka muzyków czy cokolwiek. Tutaj możecie sobie nawet już poszaleć, bo tam w pewnym momencie będziecie mieli naprawdę tak wielką ilość materiałów, że nie powinno być żadnego problemu. I tutaj dajemy sobie już wszędzie smolne i mamy o jeden tak jakby mniejszy boks, ale też bezpiecznie jest. Tutaj dajemy sobie muzyki, tutaj sobie dajemy muzyki. Oczywiście tutaj dajemy sobie w to miejsce łapki wyrzucające. No i tu w boksie to już tak jest kopia tamtego, więc w taki sposób tak samo bez żadnego problemu będziecie mieli. I tak jak mówię, te miejsca są bardzo na przykład już w późniejszych etapach, to już się można bawić w ten sposób, że można sobie zabezpieczać. I teraz macie też kolejne dodatkowe możliwości wstawienia sobie albo wypychającej, albo dodatkowego muzyka, w zależności z jakimi materiałami stoicie jak najwięcej, tak? Ja na przykład, widzicie, jakbyśmy teraz tutaj rozbudowali sobie drugą stronę, Drugą stronę, że tak powiem, sobie rozbudujemy. O, tu już będzie time box i tak dalej. To zwróćcie uwagę, że mamy tutaj bardzo dużo miejsca. O, powiedzmy to w ten sposób sobie przybudujmy. To wiadomo, że to sufit to będzie wszystko zabudowane. Tu mamy jednego rooma i tu będą salwy. I tutaj mamy, powiedzmy, time boxa. I teraz zwróćcie uwagę, tu robimy sobie następne nasze wejście. I tutaj sobie zróbmy, powiedzmy, zabudowę naszą. Widzicie? I w tym momencie tutaj nam zaczynają wchodzić mopki. To zwróćcie, co się nam dzieje. Tworzy nam się taka dziwna przestrzeń między dwoma, że tak powiem, tunelami. Tak? Jak sobie zobaczycie, to tutaj macie jedną tubę, tu macie drugą tubę, no i tu jest taka dziwna wolna przestrzeń. I nieraz mopki po prostu wolą sobie rozwalać tą ścianę, chcą pominąć wszystkie pułapki. Więc dlatego właśnie, tak jak mówiłem, zalecam tutaj wybudowanie sobie czegoś takiego. I jak mopki zobaczą, że tu jest, aha, okej, tu jest za dużo ścian do przebicia się, więc wejdziemy sobie normalnie w tunel. I w tym momencie taki mobek jak sobie zobaczy, że aha, tu jest tyle ścian, tam jest mniejsza ilość ścian. Nie, no to nie będziemy sobie skracać tej drogi. Wchodzimy do tunela, tak, że on będzie wiedział, że tam jest tyle ścianek do rozwalenia, żeby się tam dostać, więc on nam po prostu zwyczajnie wejdzie do tunela. I o to nam chodzi, tak? I tutaj tak samo, gdzie macie możliwość, osłonka i to jest tyle. To jest cała Ameryka, jeżeli chodzi o zrobienie Frostnite'a w obecnej chwili. Osoby się zapytają, czy warto jest zrobić Frostnite'a, czy nie warto jest zrobić tego Frostnite'a. Uważam, że jest warto zrobić. Dostajecie baner z pierwszego Frostnite'a, który tak na upartego nie jest adekwatny do tego wyzwania, ponieważ to wyzwanie jest naprawdę bardzo proste. Nie trzeba się w żaden sposób wysilać na tym wyzwaniu, bo ono jest naprawdę bardzo banalne. Nie ma takiej sytuacji, jak myśmy walczyli, że tak powiem, w tym pierwszym oryginalnym, który tam ponad 2 godziny trwał i było 30 fal, więc to jest naprawdę bardzo proste wyzwanie. Przy dobrej ekipie, przy dobrym zorganizowaniu, przy gadaniu i tak dalej, tego Frosta się robi bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo miło. Ja ten tryb Wam generalnie polecam. Jest to jeden z lepszych eventów, jaki wyszedł w ratowaniu świata. Drugim takim spoko jest tak samo Hordobicie, którego no niestety grałem, ale to wiecie, nie było na tyle ekipy mocnej, żeby się bawić, więc ile dałem rady, tyle dałem rady, reszty po prostu nie mam ze względu na to, że nie było ekipy. Więc a nuż widelec, może coś tam powróci, może coś się w końcu tam w tych łepetynach im poprawi i może coś takiego zrobią. Tutaj, tak jak mówię, nie będę rozbudowywał, bo to jest dokładnie ta sama sytuacja będzie. Czyli tu rozbudowujemy dwie kolejne ścianki. Uwierzcie mi, że jak osoba zacznie to już budować, to idzie takim odruchem, że już później się nawet nie zastanawiasz, w jaki sposób to zbudować, tylko po prostu już odruchem sobie lecisz i sobie to budujesz, tak? I lecisz później dalej. To po prostu rozbudowywujesz dokładnie taką samą. Więc tak na upartego, jeżeli zapamiętacie sobie jeden rodzaj budowli, wystarczy. Tylko też polecam nie ładować się od razu do samego końca, tylko stopniowo, stopniowo powiększać te wszystkie tunele do samego przodu. Czyli robimy sobie najpierw powiedzmy to, później z tym boksem robicie i później dalej poszerzacie to wszystko. Ale nie robimy tego jeszcze, dopóki tego nie mamy skończonego na tierze trzecim. Jeżeli to rozbudujecie sobie, to będę, żeby mieć po prostu to robić na tych późniejszych etapach, to sobie później po prostu dokładacie. I prawdą jest taką, że ten frost jest naprawdę bardzo, bardzo prosty. Wiadomo, tam będą padać osoby i to nie jest jakimś tam większym problemem. Taka prawda, taka jest prawda. Dodatkowo, drodzy moi Państwo, jest jeszcze jedna rzecz, która bardzo mocno zwiększa szanse i pokażę Wam w tym momencie, jak prawidłowo wykonać totem szczęścia, ponieważ na tym froście istnieje coś takiego jak totem szczęścia. Jest to wszechstronne i to już jest sprawdzone przez nas z chłopakami, że w momencie, kiedy będziecie mieli na swojej burzóweczce, znaczy swoim froście wybudowany totem szczęścia, to, że tak powiem, będziecie mieli dużo, dużo większą szansę na ukończenia tego frosta bez żadnego problemu. A dużo osób nie wie, jak ten totem zbudować. Wygląda on dokładnie w taki sposób. To Wam dodaję tak jakby piątego gracza, który będzie z Wami i to jest właśnie obecny totem szczęścia. <laughs> Z mojej strony, takim śmiesznym akcentem może ja zakończę tutaj w tym momencie. Napiszcie w komentarzach, co Wy na ten temat sądzicie. Napiszcie w komentarzach, czy totem Wam, że tak powiem, pomógł, aby ukończyć Waszego wymarzonego Frosta i będziemy zliczać w komentarzach, ile osobom się udało z totemem, a ile bez totema się nie udało, bo tak jak mówię, totem jest obowiązkowy, jest potrzebny na Froście, a ja się z Wami teraz żegnam. Cześć, cześć, cześć.